Jedyne, jedyny przypadek, czy, czy jedyne badania, które to wska- na to wskazują, dlatego że były wcześniejsze badania, o których się dużo nie mówi. Ale to świadczy, jeżeli w, były artykuły w Stanach, właśnie w The New York Times, tutaj jest Business Week i U S A Today, gdzie podnoszono alarm, jak to jest, że wypisuje się dziewięćdziesiąt tysięcy recept dziennie na lek, który w zasadzie zwiększa ryzyko chorób serca, mimo że obniża cholesterol. Dlaczego tak jest? Ja napisałam list do edytorów właśnie tych gazet, że my nie jesteśmy wcale zaskoczeni tym. Dlatego, że nie usuwa, nie usuwa się przyczyny chorób serca. Choroba w dalszym ciągu postępuje, mimo że jest mniej cholesterolu. I co się dzieje? I odpowiedź na to, dlaczego obniżenie cholesterolu nie powoduje tutaj redukcji, znaczy się zmniejszenia tworzenia depozytów, zostało dużo wcześniej, w dwa tysiące pierwszym roku opublikowane w takim naukowym czasopiśmie Atherosclerosis, Thrombosis and Vascular Biology. I po zanalizowaniu wyników, co się okazuje? Były to badania kliniczne na dwóch grupach pacjentów, z którzy mieli już pokłady miażdżycowe. Jedna grupa nie brała statyn, druga grupa brała statyny. I oczywiście u tych, którzy używali statyny, cholesterol się obniżył. I później pod koniec tych badań zbadano, jaki był skład pokładów miażdżycowych u ludzi, którzy brali statyny i u którzy, którzy nie brali. Okazuje się, że ci, którzy nie brali statyn, ich pokłady miażdżycowe zawierały około dwadzieścia pięć, dwadzieścia procent cholesterolu i trzy procent wapnia, który taką jest utwardzającą substancją. Natomiast ci, którzy brali statyny, u nich ta proporcja się odwróciła. To znaczy ilość cholesterolu się zmniejszyła do dziesięciu procent, ale poziom zwapnień wzrósł do jedenastu. Czyli co się dzieje? Rozmiar pokładów wapniowych, nie, rozmiar pokładów miażdżycowych wcale się dużo nie zmniejszył, gdzieś około dwa procent. Co się zmniejszyło? Zmniejszyła, zmieniła się ich kompozycja w tym kierunku, że pokłady były bardziej zwapnio-, zwapniałe. Co to znaczy? U ludzi, gdzie jest mało cholesterolu, oczywiście tego cholesterolu nie, cholesterolu nie było wystarczająco, żeby zalepiać te ubytki w naczyniach krwionośnych, więc nasze ciało co zrobiło? Zaczęło tam wysyłać więcej wapnia. I te pokłady zostały bardziej utwar-, utwardzone, ale one w dalszym ciągu były.
One nie zniknęły. Czyli co się działo? Ponieważ te zwapnione, takie utwardzone pokłady są bardziej stabilne, one nie pękają, także to ryzyko ataku serca odsunęło się trochę, ale nie zostało wyeliminowane. Czyli to w dalszym ciągu z różnych źródeł znajdujemy potwierdzenie, że jak się nie eliminuje przyczyny, nie można się spodziewać, że się wyeliminuje chorobę. Jakie są mnóstwo ryzyk, ryzyka zdrowia ze statynami są ogromne. Dlaczego? Dlatego, że statyny hamują pierwszy stopień w syntezie cholesterolu. I, a cholesterol, jak widzicie Państwo, synteza cholesterolu znajduje się na, jest długa droga, wiele etapów musi przejść, zanim cholesterol zostanie wy, wyprodukowany. Po drodze te mediatory, takie substancje pośrednie są potrzebne do produkcji koenzymu Q dziesięć, bardzo ważnej substancji energetycznej w komórce. Jeżeli nasze komórki mają mało koenzymu Q dziesięć, nie wytwarzają energii, one po prostu pękają. I to jest, jest jedną przyczyny, z przyczyn, dlaczego cierpimy na bóle mięśni, dlaczego y, y, zachodzi później blokada nerek, uszkodzenie wątroby i inne y, przypadki, które y, na przykład były powodem, że Lipobay, jedna ze statyn, została usunięta z rynku, ponieważ powodowała śmierć na skutek blokady nerek. Y, Również w dziewięćdziesiątym szóstym roku były badania, że wszystkie statyny niosą ryzyko raka. Także z tym należy się również to brać pod uwagę. Zaburzenia neurologiczne. Jest taka znana książka napisana przez lekarza, który był lekarzem naczelnym grupy astronautów, sam jest również astronautą, który opisał właśnie przypadki przy braniu statyn, przypadki amnezji, w ogóle zaniku pamięci, orientacji. Przypadki to jest coś, co on doświadczył sam i napisał książkę i bardzo jest aktywny w propagowaniu tej informacji, jak również są powiązana, nie ma sto procent dokumentowania na temat choroby Parkinsona i innych. Natomiast w dalszym ciągu sprzedaje się ogromne ilości statyn. Siedem lat temu wyszły nowe dyrektywy dla lekarzy, które rekomendują, że już pacjenci, których poziom cholesterolu jest tylko powyżej dwóch, dwustu miligramów przez decylitr, powinni już brać statyny. W dwadzieścia lat temu, jak się miało dwieście osiemdziesiąt, to było w porządku. Także Te zmiany to wytycznych w zasadzie co powodują? Powodują tylko, że zwiększa się rynek, sprzedaje się coraz więcej e, tych leków. I tutaj jest e, kopia, przywiozłam ze sobą e, The New York Times e, tydzień temu, w, których, w którym <clears throat> doktor Rath, dziękuję, napisał również odpowiedź na temat tego, co się dzieje w naszej medycynie. Tutaj mam kopię, możecie Państwo obejrzeć. Przechodźmy, przejdźmy dalej do następnej choroby. Przełomie w zrozumieniu i w naturalnej kontroli raka i chorób infekcyjnych. Co te choroby mają wspólnego? Dlaczego chcę je omawiać razem? Zarówno infekcje, co się dzieje, jeżeli wirusy czy bakterie wtargną do naszego organizmu, czy pasożyty, jak i rak muszą się rozprzestrzeniać w organizmie, rozsiewać w organizmie. I w obydwu przypadkach używają tych samych mechanizmów, żeby przenosić się w tkance, rozsiewać się w tkance, jak również przenosić się do różnych organów. Jakie są to mechanizmy? Spójrzmy na przypadek raka. W jaki sposób rak, który rozwija się w wątrobie, jak tutaj pierwotny rak, nagle pojawia się w płucach? Co się dzieje? Z takiego guza nowotworowego, nowotworu odrywa się komórka. W jaki sposób się odrywa? Ponieważ musi wydzielać pewne enzymy, które trawią otoczenie i y, po, pozwalają jej, tworzą miejsce, ona się może przesuwać. Przy pomocy tych samych enzymów ta komórka przebija się przez ścianę naczynia krwionośnego, dostaje się do krwiobiegu i później przy pomocy tych samych enzymów wydostaje się z naczynia krwionośnego do tkanki, tak jak w tym przypadku płuca, i tam osadza i zaczyna tworzyć nowy guz. Czyli komórki raka przemieszczają się do innych organów. Komórki raka również tworzą guzy, dlatego że niszczą otaczające je środowisko. Jego otacz- ich otaczającym środowiskiem jest tkanka łączna, która jest głównie zbudowana z kolagenu. Czyli to jest coś, co pozwala im mieć troszeczkę więcej przestrzeni i y, rozrastać się czy y, in, y, przenosić się do innych organów. Aktywność tych enzymów trawiennych i te, te, te enzymy, które trawią kolagen czy tkankę łączną, są znane i nawet aktywność tych enzymów jest używana do miary agresywności raka. Im więcej tych enzymów jest wydzielanym, of course, oczywiście wtedy ten rak jest bardziej agresywny, może się szybciej przemieszczać.
Czyli te enzymy, tutaj jest taka tkanka, komórka rakowa, enzymy, które są jak gdyby takie te Pac-Man, piłeczki, przecinają te takie silne włókna kolagenu i po zniszczeniu tej bariery kolagenu one mogą, są wolne, mogą się przenos- przenosić do organów albo dzielić się i wypełniać przestrzeń. I nie tylko rak, ale również tutaj w tym przypadku wirusy potrzebują tych samych